Mała żaba siedziała u podnóża wielkiej, stromej skały. Słońce prażyło niemiłosiernie, a gładka powierzchnia kamienia wydawała się niemożliwa do pokonania. Mimo to żaba wzięła głęboki oddech i skoczyła. Zdołała utrzymać się tylko przez chwilę, po czym ześlizgnęła się z powrotem na dół. Odpoczęła i spróbowała ponownie. I znowu. Każdy skok był pełen determinacji, ale kończył się tak samo. Zebrała resztki sił i wykonała jeszcze jeden, ostatni skok. Tym razem nie spadła na sam dół, lecz wylądowała na małej półce skalnej, o której istnieniu wcześniej nie wiedziała. Nie był to szczyt, ale była wyżej niż kiedykolwiek. Każda porażka jest cenną lekcją i krokiem naprzód. Żaba jest jak człowiek. Siła nie rodzi się z ostatecznego zwycięstwa, ale z niezliczonych prób, które je poprzedzają.